Słuchajcie, dzisiaj Was zabieram na szlak rowerowy Doliną Karpia. Znajduje się on niedaleko Zatoru, od Krakowa może jakieś 40, może 50 km. Jak zwykle ambitnie podszedłem do tematu i stwierdziłem, że po tygodniowych opadach wybiorę się na trasę liczącą około 90 km. Tak teraz zaczynam mieć pewne wątpliwości, czy po takim terenie dam radę. Tak więc my cały czas się poruszamy szlakiem Echo. Tak więc my cały czas poruszamy się szlakiem czerwonym, jak zresztą widać. Natomiast chciałbym tu poruszyć taką jedną fajną kwestię. Skąd ja biorę pomysły na wszelkiego rodzaju szlaki, wyjazdy, trasy? Otóż odpowiedzi są dwie. Po pierwsze znajomi. I tutaj chciałbym bardzo mocno pozdrowić Wojtka, mojego kolega, od którego zaraziłem się MTB, od którego zaraziłem się wszelkiego rodzaju jazdą na rowerze i prowadzenie przez jego bloga, w sumie można tak powiedzieć, endurorider.pl było kopalnią dla mnie wiedzy. Jak jeszcze jeździłem na prostym rowerze z, nie wiem, z jakiegoś supermarketu, bujałem się po trasach, które on gdzieś tam przejechał i to była niesamowita kopalnia wiedzy i nadal jest. Natomiast Wojtkowi chciałem tutaj jeszcze z jednej strony podziękować, ponieważ dzięki niemu chyba jadę tutejszą trasą, ponieważ miałem jechać docelowo inną trasą, gdzie było dużo błota, piasku. I jakby powiedział gravelem, panie ogarniesz, ale nie będzie to tyle przyjemności, co z takiej jazdy, jak po takich zwykłych szutrach. Można się poczuć jak w Kieleckim. Przestrzeń wszędzie, dookoła, nad górki widać. Bosko, tego trzeba było. Wybrać się na rower, na taką delikatną stóweczkę.
Muszę przyznać, że trasa Dolina Karpia jest rewelacyjnie oznaczona. Takich znaków jest cała masa, sklep, skręt, jedynie parę może takich skrzyżowań jest może źle oznaczonych, ale w większości na całej trasie możemy spotkać właśnie tego typu znaki i oznaczenia i naprawdę bez GPS-a idzie łatwo nawigować. Drugim elementem są wszelkiego rodzaju aktywności moich znajomych na Stravie, czy też w innych aplikacjach do trakowania tego typu aktywności, bo podążanie własnymi ścieżkami czasami bywa nudne i krążenie wokół komina jakby przestaje sprawiać przyjemności, bo wiesz, co jest za kolejnym zakrętem, co cię spotka, gdzie jest sklep, a jeżdżąc w nieznane, że tak powiem, to zawsze jest ten taki delikatny dreszczyk emocji. Tak, wiem, jak to brzmi, ale tak ja to tak troszkę odbieram. Rowerowy szlak Doliny Karpia jest naprawdę rewelacyjnie oznaczony i to, co wam zaraz pokażę, to się dzieje praktycznie na każdym skrzyżowaniu. Mówię praktycznie, ponieważ są wyjątki, ale patrzcie na to. Ktoś idzie z tamtej strony, ma tutaj znaki, jadąc jak gdy ja jadę, widzę tutaj znak, tutaj znak i tutaj znak. I tam dalej na słupie również. By the way, jesteśmy na szlaku Świętego Jakuba. A gdyby ktoś miał wątpliwości, czy jesteśmy na dobrej drodze, to tu też jest znak. Znaczy szlak. Generalnie rzecz biorąc, szlak Doliny Karpia jest rewelacyjnie poprowadzony i spokojnie, naprawdę bez nawigacji można sobie poradzić. Jestem mniej więcej w 3/4 drogi, trasy, jest rewelacyjnie.
I tym pięknym oto sposobem wyjęliśmy się na trasę, wiślaną trasę rowerową i znajdujemy się w Łączanach. Jest to chyba jeden z najbardziej popularniejszych tras, szlaków dla szosowców, którzy szukają długiej trasy około 70 km. Dużo, dużo z moich znajomych tu jeździ. Bardzo mocno polecam, bo jest cisza i spokój na trasie, to jest najważniejsze. Panie i panowie, chciałbym powiedzieć, że mamy to. Tak, dojechaliśmy do miejsca. Jestem już praktycznie na końcówce szlaku rowerowego Doliną Karpia. I jak się zapowiadał, mega ciekawie, znaczy ciekawie z punktu widzenia gravela. Trasa naprawdę nadaje się na szosę. Z niektórymi właśnie takimi ścieżynkami to można spokojnie gdzieś ominąć, jak się ma jakąś mapę. Można gdzieś fajnie pocisnąć. Natomiast na gravela bym powiedział, że takie 6 na 10. Tak mniej więcej. To tyle ode mnie, jeżeli chodzi o szlak rowerowy Doliną Karpia. Naprawdę polecam. Tylko trzeba się nastawić, że naprawdę w większości to jest asfalt. Zostawiam Was pięknymi widokami. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz lub po prostu dajcie lajka. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć. Cześć Ola. Dzięki wielkie za pożyczenie okularów. Bez nich byłoby ciężko. Do zobaczenia. Na razie, cześć.